Dzień dobry. Dzisiaj mamy pierwszą rutynę pielęgnacyjną, taką poranną. Ta była bardzo na szybko. Zaczęłam od prysznica i rozczesania włosów. Oczywiście duck clip musi być, bo inaczej to nie ma żadnej rutyny pielęgnacyjnej u mnie w domu. I każdy dzień ostatnio startuję z tym dezodorantem Aloe Ever Shield, który wy mi polecaliście. Naprawdę bardzo fajnie mi się sprawdza, mimo że jest teraz gorąco. Nie ma aluminium, mogę spokojnie polecić. Dzisiaj używałam takiego Yum Yum Cleanser ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. On ma nieprawdopodobną konsystencję. To jest coś takiego a la pianka żelowata, <laughs> ciężko powiedzieć, w każdym razie mikroskopijną ilość używam, jak tutaj widzicie. Pierwszym razem, jak go nakładałam na twarz, to wzięłam prawie całą taką, no, szpatułkę powiedzmy, to mogłam się praktycznie do pępka nim umyć, bo on jest tak wydajny. Jak widzicie, tutaj wzięłam minimalną ilość, dodaję odrobinkę wody i on się zamienia właśnie w taką delikatną pianeczkę, bardziej takie mleczko. Ma piękny zapach, świetnie oczyszcza skórę, zmywa też dobrze makijaż, chociaż ja wolę go używać rano z racji, że ma taki energetyzujący zapach, to po prostu przyjemnie mi jest go używać rano. Nie zawsze myję twarz rano w taki sposób, częściej przecieram ją tonikiem albo, albo jakimś płynem micelarnym, ale akurat dzisiaj miałam ochotę na takie większe oczyszczenie. Jak widać, mi się podoba ten zapach, więc użyłam sobie właśnie tego produktu. Spłukuję go chłodną wodą i wycieram twarz ręcznikiem papierowym. Ja Wam już mówię też od lat, że nigdy nie używam takiego zwykłego ręcznika do twarzy, tylko mam zwyczaj właśnie stosowania ręczników papierowych i wychodzi to mojej skórze na dobre. Teraz używam toniku, to jest mój tonik domowy, zostawię Wam link na dole do przepisów. Ten był chyba pomarańczowo-malinowy, o ile się nie mylę, taki odświeżający po prostu tonik o poranku, żeby troszeczkę P H wyrównać. Nadmiar zbieram wacikiem, nie używam kremu pod oczy dzisiaj, dlatego że używałam mojego balsamu pod oczy wieczorem i po prostu nie potrzebuję nawilżenia rano więcej, więc nie będę tego dokładać. Dalej stosuję mój tonik z Sezony w charakterze takiej esencji. Używam też esencji domowych i też Wam nagram film o nich, jak znajdę w końcu trochę czasu. Dzisiaj używałam właśnie tego, z wielką przyjemnością, też pięknie pachnie, świetny kosmetyk. Wklepuję go delikatnie w cerę i też wklepuję go właśnie w szyję. I jeżeli coś mi tam zostanie, jakąś większą ilość powiedzmy dałam, no to właśnie tak sobie go rozprowadzam, jak tutaj widzicie. Nie używam dzisiaj kremu nawilżającego, bo tak jak mówię, też nie potrzebuję. Dzisiaj używam kremu z filtrem. O ten filtr dużo osób bardzo mnie pyta, od kiedy Wam pokazałam na Facebooku. To jest krem z filtrem ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. On bieli bardzo mocno, jak zobaczycie za chwilę, bo ma sto procent filtrów mineralnych. Ja nie mogę używać filtrów chemicznych i staram się tego nie robić. Jedyny minus, jaki ma ten kosmetyk, to to, że on ma silikon. Ja się trochę boję, że on mnie zapcha. Na razie używam go tam co któryś dzień powiedzmy, nie codziennie i jest wszystko w porządku. Jakby w razie coś się miało zmienić, to będę Wam dawać znać na bieżąco. W każdym razie używam go z wielką przyjemnością, bo fajnie chroni, tak jak mówię, trochę bieli, ale jak ja go teraz zostawię na twarzy, pójdę wyprowadzić psa, to po powrocie już będę mogła spokojnie nakładać makijaż. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie mi komentarz, czy chcielibyście zobaczyć jakąś inną rutynę weekendową albo wieczorną może. E, Tymczasem żegnam się z Wami, życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!